Dzień dobry Państwu, za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Raka na tydzień 38 roku 2023. Odwrócona karta refleksji. Nie będzie czasu na wyciszenie, na spokój, nie będzie wewnętrznej harmonii, będą targać Wami różne wiatry, emocje. Do tego dochodzi odwrócona Królowa Sił. Kolejny przykład dysharmonii, nierównowagi i braku sił. Tych sił będzie bardzo mocno Wam brakować. Karta skryby w pozycji odwróconej. Będziecie musieli sięgnąć po radę kogoś z zewnątrz, kogoś, kto ma taką potężną, rozległą wiedzę. Prawnik, nauczyciel, ktoś bardzo mądry, oczytany. On Wam będzie mógł pomóc. I potem pojawia się pole Akaszy. Energia, która synchronizuje Was z Akaszą, daje Wam zrozumienie, pewność w dążeniu do celu. I rozpoczyna się taka walka światów. Albo ja chcę być materialny, zarabiać pieniądze, cieszyć się pieniędzmi, albo tam za oknem jest świątynia, chcę być duchowy i całkowicie od tego odseparowany. I po tej synchronizacji następuje takie odczucie duchowości i walka, czy tego materialnego wszystkiego po prostu nie rzucić. A w sercu piramidy pojawia się radość, szczęście, szczęśliwe dziecko, które niczym nie musi się przejmować. Ono po prostu się cieszy, bawi, widzi różne niewidoczne siły natury, które się nim opiekują, chcą jego dobra, chcą, by ono się uśmiechało. Ta karta mówi tylko o tym, bądźcie jak to dziecko. Uśmiechajcie się, cieszcie radością, po prostu radością istnienia i żeby niczym się nie przejmować. Ale dalej mamy Króla Sił, także w pozycji odwróconej. Więc tutaj nastąpi jakaś potężna ich utrata. Król i Królowa Sił odwróceni razem w jednym rozkładzie. Ale na szczycie jest pozytywne zakończenie. Karta Muzy, znów radości, szczęścia, pomyślności, kreatywności, twórczości. To jest wasza dusza, która tam w sercu będzie wam grać różne piękne melodie.
I ta karta jest właśnie nad tym szczęśliwym dzieckiem, tak jakby wasza dusza wam mówiła teraz, będzie słabo energetycznie, emocjonalnie, będzie brakować jakiejś wiedzy, będzie jakaś walka, ale wy po prostu bądźcie szczęśliwi. Bądźcie takim dzieckiem, wewnętrznym, szczęśliwym dzieckiem. A to dziecko to jest właśnie wasza dusza, więc otwórzcie się na wasze dusze. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.